Cześć, siemanko, dzień dobry wieczór, witajcie w osiemdziesiątym ósmym odcineczku. Z tej strony SquiDo. Rozpoczynamy go optymistycznie, jak to zwykle bywa, ale nie zawsze. E, I lecimy sobie tym razem do tej kopalni, bo myślę, że tamtą już dosyć wyeksploatowałem. I wow, to jest już dużo tuneli, też on sporo tam wyeksploatowałem, ale na dzień dobry mamy creepera. Um, Ten creeper jest dosyć miły, nie był aż tak bardzo agresywny, jakby mógł być. O jednej rzeczy zapomniałem przed nagrywaniem tego odcinka, ale mniejsza z tym. Trochę poekspimy sobie na potworkach. I tak, mapka. Mapka pokazuje, że mamy tutaj jakąś tam niby jaskinię. Dalej mamy więcej jaskiń. Nie, nie, dalej nie mamy jaskiń. Dobra, gdzie tu są jaskinie? Hello? Ja bym chciał je poznać. Chciałbym je poznać. Chciałbym się tam zabawić z tymi jaskiniami. O. Tak mi się wydaje, że gdzieś tutaj przy tych tunelach coś było. Tylko to tylko lawa była, nie? Także co, tutaj nie ma jaskiń w ogóle. Ehm... Hmm, trochę smutne. Chodźmy wyżej. Bo to może być tak, że tam e, nie ma jaskiń, bo jest, jest taki poziom, prawda? A to jest takie możliwe, że to nie ma jaskiń przez poziom. Bo jest bardzo, bardzo niski. Na tym niskim poziomie jaskinie nie występują. Natomiast jeżeli przejdziemy trochę w stronę tą. O! <gasps> A, walcz SquiDo, kurde, zły wybrałem przycisk, ale jestem. Dobra, mamy jaskinię jakąś. Udało się. E, sukcesu to jest połowa. Mm, w tym odcinku będę chciał doekspić e, level. E, tak myślę, że wystarczy mi trzydziesty pierwszy. Ale to zobaczymy, jak wyjdzie w praniu. Jak do piętnastej minuty nie zrobię trzydziestego pierwszego, e, trzydziestego trzeciego, e, czy tam trzydziestego drugiego. O, jak do piętnastej minuty nie zrobię trzydziestego drugiego, um, to, to wychodzimy. Także tu jest tak, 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 takie ultimatum sobie stawiam. Fajnie, bo jest duża jaskinia, będzie świetna zabawa. A ten skąd się tu pojawił? Jakoś tak z tyłu obszedł.
Tak się właśnie staram teraz yy, nie bić na oślep, tylko yy, ogarniać yy, tutaj dobre, dobre celowanie. Um, o ile ja mogę dobrze celować. Chyba mogę, tylko muszę się postarać. Fajnie, bo jest dużo żelaza. A ja mam czysty ekwipunek aktualnie, bo już mi się nie mieściło, aż tak dużo tego było. I opuszczone kopalnie na dodatek, yy, super. Super. E, czy będziemy eksplorować? Chyba nie. Chyba nie, bo było już w tym sezonie opuszczone kopalnie i będę dwa razy robił, nie? No, to jest bez sensu trochę dwa razy robić. To samo. Fajnie, dużo expa. Ale ciągle mało. Ciągle mi mało. Jest od minuta prawie czwarta. A nie mamy aż tyle expa. Fajnie dużo dropło akurat yy, dzięki Zbyszkowi yy, tych, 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 tych surowców. Ale naprawdę, jestem w takim szale e, ekspienia. Dobra, uleczmy się trochę tym jedzonkiem. Nie mam czasu zjeść, jestem tak e, po prostu e, zapracowany e, tutaj nawalaniem się z zombiakami i nie tylko z zombiakami, bo z różnymi tam stworami. E, dobra, może by tak się przejść po tej opuszczonej kopalni. Ej. Przejść się i e, pokopać węgiel. Dobra, ja już nie wiem, który kilof mam wybrać. Fajnie, myślę, że się uda zrealizować cel. To będzie bardzo, bardzo dobre. A mniejsza z tym, nie potrzebny mi węgiel, potrzebny mi jest tylko exp z tego węgla. Tak bym to ujął. <laughs> Ech, no. Jest już takie bogactwo. Mm, tu jest, tu chyba będą diaksy. Ale mi na nich nie zależy. A w ogóle to jest chyba gdzieś pod moją bazą, tak? Bo tutaj widzicie, beta jest y, blisko. Także no to jest pod moją bazą ewidentnie. Ta jaskinia. Um, także możemy ją sobie tak dobrze wyeksplorować. Skoro ona jest pod bazą, to warto byłoby ją znać. Co tutaj w niej się znajduje. Jak widać, jest całkiem duża.
Okej. Niżej były moje korytarze, na którym kopałem diaksy. To może już wszystkie wykopałem, a może jeszcze nie. Jakieś się tu uchowały? Na tym poziomie to raczej nie. Emeraldy natomiast są. Fajnie, więcej emeraldów w tym odcinku niż diaksów, tak dla odmiany. Bo zazwyczaj, ale nie zawsze, też powtarzam, no to było tak, że było więcej tych emeraldów. Znaczy więcej diamentów. A czasami były emeraldy, a nie było diamentów, nie? To też tak było. Także tutaj różnie. To są rzadkie surowce, to jest loteria. Hmm. Jest trzydzieści, jeszcze tylko trzy. Zombiaki też trochę jak spadają. Eee, jak się tej wody tutaj pozbyć? Jakieś pomysły? Okej, chyba się udało. Chyba mi się właśnie udało, jestem niesamowity. Dobra, idziemy stąd. Bardzo właśnie dziękuję za takie wszystkie komentarze, że SquiDo jesteś niesamowity i w ogóle jesteś moim ulubionym youtuberem. Bardzo są to miłe komentarze. I bardzo, bardzo mi jest miło je czytać, że, że mnie doceniacie po prostu. Naprawdę mi się od razu, od razu ro-, robi ten y, miło, kiedy mam gorszy dzień, sobie poczytam takie komentarze. No to jest naprawdę super. Um, jeszcze tu. Także pozbywamy się wody, osuszamy te najniższe poziomy. E, ekspimy sobie e, taki zombiak. E, kurde, ta woda jeszcze gdzieś jest, bo nie zniknęła. Ja tutaj się wodą zajmuję, a trzeba ekspić. To jest właśnie ten problem. A ona stąd wypływa, nie? Dobra, ziomeczka załatwiłem, woda zaraz będzie czysta, czy tam sucha, czy w ogóle jej nie będzie. Jak to woli, diaksów też nie ma. Jest spawner. Spawner rozwalimy. Bo ze spawnera jest exp. Gdzie jest spawner? A, on jest tam, się ukrywa.
Chociaż może by poekspić na tych pająkach. Ja w ogóle mam easy, dlatego one mnie nie trują, nie? Ehm, to jest pod moją bazą, czy nie? Dawać minimapę. To gdzie jest beta? A, tu jest. Także to jest trochę dalej od mojej bazy. Bo nie wiem, czy bym sobie nie zrobił ekspiarki tutaj w becie. Tego, tego nie chcę teraz niszczyć. Po prostu sobie tutaj postoimy i poekspimy. O. I to jest chyba najlepsze rozwiązanie. Nie wiem, czy w takim tempie się udą te pająki tworzyć, żebym sobie poekspił tutaj. Nie, no za słabo. Spadamy tam na dół. Są tory. O. Dużo zombiaków. Wagonik. Wiem, jakieś rzeczy. Eee. Kurde, ja tu nie przyszedłem zbierać torów. Ja jestem taki chciwy, że bym chciał te wszystkie tory zebrać. Ale dobra, mamy to, co chciałem. Ja tu przyszedłem expić, pamiętajcie. Mm. Jest! Jest spawner, wow! Creeperów spawner, jaj. Nie, zombiaków. Ale kurde, uderzyłem w gościa i nie zadało mu obrażeń, nie? Już potwierdzicie to wszyscy na filmie. To już przecież nie pierwszy raz tak jest. Że uderzyłem sobie w typa, a mu nie zadało obrażeń. To jest blisko od mojej bazy, czy nie blisko? Zetka. Mm, blisko, dosyć blisko, relatywnie. Tak. Także koordynaty y, są zapisane, y, bo, bo są zapisane na filmie. Także to jest plus tego, co nagrywam. Też się mogłem znaleźć tam w neterze kilkaset kratek, jak mnie wywaliło. Bo nagrywam. <laughs> Jakbym nie nagrywał, dużo bym stracił. Dużo bym stracił rzeczy, chwil i ulotnych, które są ulotne jak ulotka. Jeżeli ktoś tam e, słucha e, i pamięta taką, taki zespół w ogóle jak Paktofonika. Mm, no. Ulotne chwile. Em. Wyrzucić e, nasiona tych, e, nasiona i tych. Kurde, wyrzuć to.
Bo nie masz miejsca, SquiDo, nie możesz się w to bawić. Jak tam? Ojej. czternaście jeszcze tylko. Trzeba uważać. Uważaj, SquiDo, w tym odcinku. Uważaj na siebie. Bo czternaście ci zostało punktów na hełmie. Jak mi ten hełm padnie, jakby jakaś była sytuacja, że mi padł, to, to, to bym był bardzo smutny. Albo nie mam e, save'a takiego ochronnego, nie? dziesięć. Trzeba serio uważać teraz. Bo wpadłem w lawę i od razu mi cztery punkty zabrało. Mm, tutaj byłem niby. Ale nie wziąłem wszystkiego. Uważać na potwory, yy, nie dać się zabić. W ogóle może sobie wyłączyć potwory. Zaraz jakiś szkielet przyjdzie, uderzy mnie pięć razy i stracę ten hełm, nie? E. Także to smutne. Dobra, level trzydziesty drugi. E, a ja nie mam piętnastu minut, także cel osiągnięty. Jeszcze tylko troszeczkę, nie? Ja nie, ja nie ryzykuję zbyt dużo, nie? Znaczy dobra, ryzykuję cholernie dużo, tak. Powiem to słowo, ale... Ale może się udać. Może warto. Że właśnie warto. Czas, czasem warto jest, nie? No. Tyle wam mogę powiedzieć, że czasem jest warto ryzykować e, w cokolwiek, w jakichkolwiek sprawach. E, wiecie, o co chodzi. Aj. Uff, chodźmy sobie w tą stronę. E, tory jakieś zebrać. Zebrać też żelazo, poekspić. Ha, nie mam już miejsca na to żelazo. Te, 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 wyrzucić strzały. Czy wyrzucić kości? Kości lepiej wyrzucić. Bo chyba kości mam więcej. Chociaż strzały też mi nie będą potrzebne, jak sobie Infinity zrobię, nie? Także to jest bez sensu. I uwaga! Mam nadzieję, że hełm się jakoś trzymie. Dobra, nie ma tego. Nie ma miejsca już na ten węgiel. Ojej.
Uwaga! pięć. pięć wytrzymałości. E, ty SquiDo się ratuj. trzydziesty trzeci, spadamy. E, szybki escape, szybki escape, naprawdę. Jezu, gravel by mnie zabił. pięć, dobra. Ale tego jest dużo. Zobaczcie na minimapę, jakie to jest wielkie. Ja chyba nawet połowy tego nie ogarnąłem. Także tutaj naprawdę podziw, jakie to jest wielkie. O! A przypadkowo jeszcze zgarnąłem sobie jednego emeralda dodatkowo. Także dzisiaj jest dużo emeraldów. Nawet go nie widziałem, tak szybko go wykopałem, dlatego no, sorry, że go tam nie widziałem. Trochę też wpadło lapis lazuli. E, ogólnie szesnaście minut e, na ekspione. E, chyba tylko dzięki temu, że, że była taka możliwość tutaj. Daleko jestem od bazy? E, B, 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 szukaj B na mapie, nie widać. Także chyba daleko jestem. Ale mamy perły. Z tymi perłami trzeba uważać, czy nie będą brać obrażeń od hełmu. Kurde, boję się teraz. Bardzo się boję. Bardzo, bardzo, bardzo się boję. Chyba sobie włączę peaceful. Nie jest głupi pomysł. Już jesteśmy prawie na powierzchni, chyba. Chyba że ta powierzchnia będzie gdzieś wysoko. Albo wykopię nad sobą lawę. Tak, chyba ta powierzchnia jest wysoko, chyba się wykopiemy w jakiejś górze. Tak mi się właśnie wydaje. Tutaj widzę jakiś teren, a na minimapce, a ja jeszcze nie. Także wykopaliśmy się właśnie w górze. I kończy się jedzenie. Znowu będzie ta sytuacja, co w poprzednim odcinku, że trzeba szybko iść po książki i w ogóle, i w ogóle. Ale chyba jest dzień. Tak z minimapy wygląda. Dobra, super, jestem na powierzchni. Gdzie ja się wykopałem? LOL! LOL! Się wykopałem e, w zajezdni. Heh, niedokończonej w dodatku. To teraz sobie ją skończymy. Zobaczcie, wow! Nie no, co za fart. Skończyłem sobie zajezdnię właśnie. I wagoniki tutaj wstawimy. E, mam wagonik, fajnie. Wow, ale super. Nie opłacało się te tory zbierać. Zawsze jakiś plus. Ech, fajnie, ej, nie? I to pod moim domem. Eee, ja teraz dopiero ogarnąłem po osiemdziesięciu odcinkach, że pod moim domem em, jest e, Kurde, cała, cała sieć opuszczonych kopalń. I ogromna. Kiedyś tam sobie jeszcze wrócimy, ale nie przez najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków, ok? Nie przez najbliższe kilkanaście, kilkadziesiąt odcinków. Gdzie ja idę? Kurde, w złą stronę. SquiDo. Nie ogarłem, nie ogar, nie ogar w ogóle. No cóż, dobra, tym razem sobie przedłużymy. Mm, definitywnie. Ale to jest ostatni odcinek, jaki nagrywam. Eee, będzie on wrzucony w piątek. Ostatni odcinek z pięciu odcinków e, serii, kiedy goniliśmy za książkami, e, bo widzieliście, w skrzynce książki się skończyły i więc za nimi nie będę gonić. E, resztę sobie doekspię spokojnie w, e, w spawnerze, który mam pod e, bazą alfa. Albo zrobimy sobie jakiś większy pod bazą beta, korzystając z opuszczonych kopalń. Jakąś mega, mega ekspiarkę. To jest myśl właśnie, nie? Żeby stworzyć mega ekspiarkę, korzystając z samych opuszczonych kopalń. Ha. Tylko to jest wielki projekt taki, no. Taki, no, że, że lepiej go budować na Peacefulu. Kurde, gdzie ja idę? A ile ten hełm? Pięć. Pięć, dobra. E, elo. Bo się trochę o niego boję. Tutaj ten wyrzucony łuk jeszcze się nie ogarnął. Lur. Lur, to wydaje mi się, że to jest do wędki. Unbreaking trzy. No dobra, niech będzie. Unbreaking się może przydać. E, to wyrzucimy. E, I jak łuk wyrzuciłem, to strzały też wyrzucę. I będzie sprawiedliwie. E, dobra. Więc dziękuję wam za bardzo udany odcinek, bardzo udaną serię odcinków pięciu, gdzie ekspiliśmy sobie. Dwa były w neterze, trzy były takie po kopalniach, e, po jaskiniach. Było naprawdę fajnie, było naprawdę miło. To nie jest wszystko, co tutaj wyekspiłem, bo oczywiście mamy dużo, dużo węgla. Pokażę wam w odcinku kolejnym, ile tego jest. I w odcinku kolejnym może sobie te książki właśnie zrobimy. Może tak, nagram odcinek jak ekspię i robię te książki. To jest ciekawy odcinek. Także trzymajcie się, do zobaczenia. A, no i pa pa. Cześć.